Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałem wam mniej więcej pokazać, z czego będę korzystał na live'ach, ponieważ zaczynają mi przychodzić już różne rzeczy, które zamawiałem. I tutaj tak się składa, że już to trochę rozerwałem, bo nie byłem pewien, co to tak naprawdę jest. Bo tak trochę dziadowsko było zapakowane tak naprawdę, no to w taki papierek. No i tutaj w folię bąbelkową to jest, rozerwałem, żeby zobaczyć, co to jest. No i tu w środku jeszcze było... Kurczę, jeszcze spięte to jest? O nie. Paragon i gwarancja. Dobra. I to się tak okazało, że to była kamerka internetowa C920, której raczej nie trzeba przedstawiać, ponieważ w chwili obecnej prawie każdy youtuber z tego korzysta. Kiedyś jeszcze więcej chyba z tego korzystało. Niektórzy po prostu tacy więksi youtuberzy przeniesie się na jakieś takie kamery już takie większe, stacjonarne. Nie wiem na jakie tam konkretnie, ale to jest gównianie zapakowane, wam powiem. Taki dobry sprzęcior, a zapakowany jak największe gówno. Oh. Jak oni to w ogóle tu wcisnęli, to ja naprawdę nie wiem. Przecież to trzeba byłoby najlepiej rozerwać. Jen, ale to zrobili. Jeżeli ktoś nie wie, co to za kamerka C920, to jest kamerka internetowa najbardziej popularna wśród youtuberów. No, nagrywa Full HD w 30 klatkach, czyli to nie jest zła kamerka. Nie jest też jakoś droga, ona tam kosztuje... Ile ona kosztowała? 200 chyba 20 zł czy coś takiego. Więc nie jest nie wiadomo jak droga kamerka internetowa. A jakość jest naprawdę dobra. Zresztą możecie zobaczyć u wielu youtuberów. Tam już nie będę jakiejś tam konkretnej prezentacji robił tej kamerki, ponieważ tego jest naprawdę, naprawdę dużo. A nie chcę też tutaj robić nie wiadomo ile tych unboxingów, jakichś prezentacji, bo tych sprzętów ja będę miał tych naprawdę bardzo dużo i bym musiał chyba przez 2 tygodnie codziennie robić filmy z prezentacji jakichś tam różnych rzeczy, tak? No więc bez sensu, ona tak mniej więcej wygląda. Nie bardzo ostrzy. I jako że nie będę to jakoś szczególnie tu czegokolwiek pokazywał, tak? Oczywiście kabel USB. Też jest wtyczka. Dobra, to już mogę wyrzucić gdzieś pod siebie. <laughs> I żeby nie było, że tylko jedną rzecz pokazałem, to pokażę też drugą. I nie wiem, może wtedy sprawdzimy, jak to mniej więcej już funkcjonuje, ponieważ takiego czegoś to już raczej aż tak popularne to nie jest, jak ta kamerka. Tą kamerkę można sobie odpuścić, pokazywanie jej takie, podłączając ją do kompa i sprawdzić, jak ona tam w ogóle robi te filmy, ponieważ to jest tak popularna kamerka, że raczej nawet nie byłoby sensu tego robić. No ale zresztą sprzętu może już tak nie być, więc może warto byłoby to jako tako pokazać. Pokażę, jak to mniej więcej jest zapakowane. I zaraz zobaczycie, co to w ogóle jest. Wypełnione tymi woreczkami z powietrzem, żeby się nic nie stało. I to są słuchaweczki, proszę Państwa, SGH trójeczki. Bardzo dobre słuchaweczki z bardzo dobrym mikrofonem, ale oczywiście ja z tego mikrofonu korzystać nie będę. Kolejne woreczki, ponieważ będę miał mikrofon pojemnościowy. Na ogół miałem mikrofon pojemnościowy, ale będę miał lepszy. A, co pudełeczko fajne, takie solidne. Trzeba to teraz z folii wypakować. Też trzeba sobie jakoś pomóc nożyczkami. Wybaczcie za światło, że tam mi świeci z okna, ale no za bardzo nie mam w jakim miejscu tutaj tego nagrywać, szczerze mówiąc. Dobra, przeniosłem się trochę z kamerą, może tak będzie lepiej. Na pewno będzie lepiej. Tak trochę mniej te światło jakby z tyłu chyba przeszkadza, tylko ja chyba się zrobiłem ciemniejszy i mniejszy. Dobra, rozpakowuję nożyczkami, rozciąłem tą folię. Dobra, pozbywamy się folii. Dobra, trzeba byłoby teraz je otworzyć. Tam, tam. I co się naszym oczom ukazuje? Jakieś pewnie instrukcja czy coś. Tak jest. Instrukcja, jak podłączyć do laptopa i takie rzeczy. <laughs> Tak, jakieś tam ochronne. Ja mam od razu słuchawki. Bardzo ładnie zapakowane. Wypinany mikrofon, czyli jak najbardziej na plus. Ponieważ nie będziemy raczej z niego korzystać. A dobrze jest, jeżeli jest dobry mikrofon. Ponieważ jeżeli by się nam mikrofon pojemnościowy rozwalił, to może być to taki na chwilę zastępczy mikrofon, tak? Dobra, trzeba to teraz, ten kabel jest przełożony za tą pianką. Zaraz wam pokażę, co tutaj jeszcze dokładnie jest. Zdejmiemy sobie tą piankę.
I to jeszcze, o, dobra, rozwal wszystko najlepiej. Mamy jeszcze jedno pudełeczko, w którym mamy kabel do słuchawek w oplocie, także jak najbardziej super sprawa. Oplocik to jest woreczek ten do wilgoci. To jeszcze, o, takie coś jeszcze mamy. Coś tu jeszcze jest? Dobra, nic więcej nie ma. Więc dobra, mamy same słuchaweczki. I mamy tak, on się kończy takim wejściem. Nie wiem, jak się to nazywa, nieważne. Jack czy co? <laughs> Dobra. To możemy prawdopodobnie... Aha, dobra, to jest przedłużka. Jest taka przedłużka. To podłączamy do przedłużki. I to podłączamy sobie do komputera. Słuchawki oraz mikrofon. Ma słabo ostrzy. I jest jeszcze coś takiego jak dodatkowa taka karta dźwiękowa, która prawdopodobnie i ona się kończy USB, czyli można wejście słuchawkowe i wejście mikrofonu podłączyć do tego i to podłączyć normalnie do komputera i mamy taką jeszcze dodatkową kartę dźwiękową, która jest dobra, jeżeli macie słabą kartę dźwiękową w waszym komputerze. Jakiś słaby komputer macie, to możecie z niej korzystać. Wtedy dźwięk oraz nagranie z mikrofonu będą trochę lepsze. Ale jeżeli macie już jakąś dobrą płytę główną, na której macie, nie wiem, na przykład na układzie Z370 albo Z390, to tam już karta dźwiękowa raczej będzie dobra i lepiej nie korzystać z tego, bo to tylko będzie pogarszać. Tak się tak naprawdę sprawy mają. I nie wiem, może spróbujemy, ja tu sobie, nie, no może nie będę odfoliowywał na razie. Takie słuchawki naprawdę bardzo mięciutkie. Tutaj to wszystko jest takie fajne, żeby się tutaj dopasowywało do naszej głowy. Poduszki duże, bardzo, bardzo, ale to bardzo mięciutkie. Tak w ogóle jak to się na głowie ma. O kurde. Ale fajne. I to tak wygłusza, że ja sam siebie prawie nie słyszę. Kurczę. Ale duże słuchawki, fajne. Takich fajnych słuchawek to nigdy nie miałem na głowie, wam powiem. I warto byłoby je podłączyć i zobaczyć w ogóle, jak brzmi mikrofon, no bo tego jak słyszę ja przez te słuchawki, no to nie jestem wam w stanie raczej pokazać, nie? Tu mamy jeszcze przełącznik on-off, tylko nie... Aha, tu mamy do głośności, a tu w ogóle możemy albo mikrofon wyłączyć, bo raczej nie dźwięk, bo tutaj jest do ściszania i podgłaszania, a tu pewnie możemy się zmutować po prostu, to też fajnie.
Na razie go też nie będę odplątywał, taka długość mi na razie starczy. On będzie miał na pewno grubo ponad 2 metry, więc starczy dla każdego, gdzie by tam nie miał. Dobra, przejdziemy na komputer. Usłyszycie mniej więcej taki z początku dźwięk z laptopa, takiego mikrofonu laptopowego, a później zobaczymy, jak brzmi to ustrojstwo. Sobie podłączymy. Gdzie tu się go podłącza? Oto jest zagadka. Aha, tu jest taka zaślepka. Można ją zdjąć. O, i podłączamy ten. Czyli super sprawa. Jeżeli nie korzystamy, to wkładamy sobie zaślepkę i nawet nie widać, że tam jakaś dziura była. Mikrofon też bardzo, bardzo giętki. A, czekajcie, bo nie ostrzy. Nowy ostrzy, dobrze. Mikrofon, jak widać, giętki, fajny, też takim gumowanym, ale takie nie jakieś tam gówniana guma czy coś, tylko takie naprawdę fajne. No i dobra, przejdziemy teraz na komputer.
Witajcie! Jesteśmy już na laptopie i zrobimy sobie taki mały teścik, a raczej porównanie, jak wypada mikrofon wbudowany w laptopie oraz kamera wbudowana w laptopie w porównaniu do dołączonego mikrofonu do tychże słuchawek. Oraz sprawdzimy, tak pomyślałem sobie, że jednak przy okazji sprawdzimy też tą kamerkę C920, jak ona wypada w porównaniu do takiej wbudowanej kamery w laptopie. Tak więc porównujemy.
Dobra, niestety nie przetestujemy kamerki, ponieważ nie wiem, ale chyba trochę kłóci się ona z moim programem. Niby wykrywana jest, niby się świeci, że jest podłączona, wszystko fajnie, a na program nie daje mi w ogóle ona obrazu, więc trudno, no, nagramy sobie póki co mikrofon. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Zobaczymy, jak on tam mniej więcej brzmi. Znaczy teraz już ogólnie testujemy. Jakaś pogawędka jest. A co z tą kamerką, to nie wiem, spróbuję albo gdzieś tam przez Skype'a, czy przez inne jakieś tam wideo rozmowę zobaczyć, czy ta kamerka będzie dawała obraz, czy ona jest, czy ona nie działa, czy ja coś źle zrobiłem, czy może z tym programem ona się jakoś kłóci. No to zobaczymy. Jak coś, to wam później dam znać, jeżeli będziecie tym zainteresowani. A tak to próbkę dźwięku już mamy, więc możemy kończyć. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑っていられる。